Cześć, ja jestem Magda i zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinka naszego cyklu urodowego. Dziś odkryjemy tajemnicę piękna skóry, które budzi się nocą. Zostańcie z nami. Piękno skóry to temat, który interesuje chyba każdego z nas bez wyjątku. Bez względu na wiek, płeć czy tryb życia, jaki prowadzimy, chcemy cieszyć się zdrową, pełną blasku skórą. To ona jest naszą wizytówką, przyciąga spojrzenia, zdradza wiele o stanie naszego zdrowia i ogólnej kondycji czy stylu pielęgnacji. Kobiety marzą, aby makijaż prezentował się na niej nienagannie, a zmarszczki czy niedoskonałości najlepiej nigdy się na niej nie pojawiły. Aby cieszyć się pełną blasku skórą, najpierw należy się jej uważnie przyjrzeć, zrozumieć jej potrzeby, ale także poznać tryb, w jakim funkcjonuje. Jest to największy narząd ludzkiego organizmu, który niczym papierek lakmusowy daje nam sygnały, gdy coś jest nie tak. Tak jak reszta organizmu, skóra również ma czas wzmożonej pracy, ale także czas odpoczynku i regeneracji. Tutaj docieramy do sedna. Odpoczynek, relaks i regeneracja kojarzą nam się z niczym innym jak ze snem. Jest to aspekt naszego życia, bez którego tak naprawdę nie bylibyśmy w stanie funkcjonować. Po dobrze przespanej nocy czujemy się pełni wigoru, co przekłada się na nasz wygląd. Cykl dobowy został tak zaprogramowany, abyśmy właśnie w nocy mogli zdrowym, nieprzerwanym snem zasilać nasz organizm, a za dnia wykorzystywać pokłady energii. Naturalnie jest to proces kontrolowany przez melatoninę, hormon produkowany za pomocą szyszynki. Jest on nazywany hormonem snu i czuwania. Gdy wszystko jest w równowadze, to ona gwarantuje nam nieprzerwany, dobrej jakości sen. Niestety coraz częściej doskwiera nam bezsenność lub inne zakłócenia snu. Budzimy się zmęczeni, ze spadkiem energii, a dodatkowo obserwujemy niekorzystne ślady niewyspania w naszym wyglądzie. Obrzęki na twarzy, podkrążone oczy, rozszerzone pory czy uwydatnione zmarszczki. Dzieje się tak, ponieważ brak snu to brak możliwości regeneracji i odnowy dla naszej skóry. Nie zachodzą właściwie cykle metaboliczne, nie są wchłaniane i wystarczająco wykorzystywane substancje z kosmetyków, skóra nie jest wystarczająco dotleniona. Oczywiście najlepszym wyjściem w takich sytuacjach jest zrobienie wszystkiego, by nasz cykl snu unormował się. Jednak nie zawsze jest to proste, a powrót skóry do równowagi zajmuje trochę czasu. Na pewno niejednokrotnie marzyliśmy, aby znalazł się jakiś krem cudotwórca, który natychmiast zniweluje wszelkie symptomy deficytu snu, odsłaniając skórę idealną. To ja mam dla Was doskonałą wiadomość. Taki kosmetyk istnieje, a nawet cała seria. Przedstawiam Wam gamę Serenity marki Sesderma.
Serenity to innowacja kosmetologii. Uogólniając, to kosmetyki, które gwarantują jednocześnie odpowiedni sen i odnowę naszej skórze. I to dosłownie. Każdy z produktów w swoim składzie zawiera melatoninę, a więc kluczową substancję odpowiadającą za prawidłowy, jakościowy sen. Oprócz tego znajdziemy w produktach cały szereg składników, które działają naprawczo, przeciwstarzeniowo, rewitalizująco czy ujędrniająco na skórę. W linii Serenity mamy 4 produkty, które tworzą kompletny nocny rytuał pielęgnacyjny dla skóry. Serum, krem na noc, maska nocna, a także niekwestionowana perełka, czyli mgiełka do twarzy i pościeli. Serum jest niczym zabieg bazowy o działaniu relaksującym. Gwarantuje poprawę jakości skóry w trakcie snu. Pomaga regulować rytm dobowy skóry, przyspiesza naprawę komórek uszkodzonych w ciągu dnia oraz dostarcza energii komórkom skóry, usprawniając ich naprawę i regenerację. Stosujemy je oczywiście na noc, na oczyszczoną uprzednio skórę. Kolejny produkt to krem liposomalny do poprawy jakości skóry nocą. Działa relaksująco, zapewnia ochronę poprzez regulację sebum, którego wydzielanie w nocy zmniejsza się. Pomaga regulować rytm dobowy skóry oraz dostarcza energii komórkom. Kolejny krok w nocnej rutynie pielęgnacyjnej to maska liposomalna. Również działa relaksująco i przeciwstarzeniowo. Poprawia stan skóry oraz pomaga regulować jej rytm dobowy. Ostatni produkt Serenity to jej wisienka na torcie, czyli mgiełka, która zadziała na naszą skórę i umysł tak, abyśmy potencjał nocnej regeneracji wykorzystali jak najlepiej. Pomaga regulować rytm dobowy skóry oraz dostarcza energii jej komórkom, a dzięki odprężającemu zapachowi działa relaksująco i przeciwstarzeniowo. Aplikując ją na skórę i pościel, mamy możliwość głębokiego i jakościowego snu, a co za tym idzie, globalnej regeneracji skóry. Tą serią kosmetyków marka Sesderma przypomina nam nie tylko, jak bardzo kluczowym czynnikiem dla skóry jest sen, ale również daje możliwość przeniesienia rutyny pielęgnacyjnej krok dalej, na najwyższy poziom, sprawiając, że nasze piękno budzi się nocą, podczas gdy my smacznie śpimy. Produkty, które przedstawiłam w filmie, są dostępne w drogerii internetowej zikodermo.pl. Jeśli podobał Ci się film, zostaw łapkę w górę. Zachęcam również do subskrypcji naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych nowinek pielęgnacyjnych. Do zobaczenia!